Kyrie eleison.
9 października wspominamy świętego Abrahama, patriarchę. Abraham był zarazem największym z patriarchów Starego Testamentu, jak i postacią, która na dziejach Izraela wycisnęła niezatartą pieczęć. Żył pomiędzy wiekami XIX i XVIII przed Chrystusem. Pochodził z chaldejskiego Ur, z aramejskiego plemienia nomadów, którzy przebywali w pobliżu metropolii, aby w niej dokonywać wymiany i w panteonie miasta oddawać cześć Bogu Księżycowi. Jego ojciec Terach wędrował do Kanaanu, ale zatrzymał się w Haranie w północnej Syrii, gdzie też w podeszłym wieku zmarł. Na rozkaz Boga Abraham kontynuował wędrówkę razem z dobytkiem, sługami i Lotem, swym bratankiem. Ten rozkaz dany mężowi wywodzącemu się ze środowiska pogańskiego inicjuje objawienie, które odtąd na przestrzeni wieków żyć będzie w Izraelu i które spełni się w Jezusie Chrystusie. Abraham staje się depozytariuszem tego objawienia, tym samym zaś ojcem narodu, który ma je przekazywać, będąc równocześnie prekursorem Kościoła. Bóg żąda od Abrahama, by opuścił wszystko, a w zamian za to udziela mu obietnic, które zgodnie z tym, co później głosić będą prorocy Izraela, rozciągnięte zostaną na wszystkie narody świata. Abraham przyjmuje obietnicę z wiarą, która staje się jego cechą charakterystyczną i którą sławić będą potomni. Przybywszy do Kanaanu, żyje nadal jak nomada, ale tu i ówdzie tworzy ośrodki kultu. Głód jednak zmusza go do emigracji. Jak wielu późniejszych Beduinów wstępuje do Doliny Nilu. Po powrocie do Kanaanu rozstaje się z Lotem, który osiada nad Morzem Martwym. Sam przebywa w pobliżu Mamre. Potem interweniuje w sprawie Lota, którego uwalnia z niewoli. Wówczas to daje dziesięcinę Melchizedekowi i otrzymuje odeń błogosławieństwo pełne wymowy. Sam Bóg potwierdza dane obietnice. Zgodnie z praktyką pierwotnego społeczeństwa, uznaną m.in. przez kodeks Hammurabiego, Hagar, służebnica jego żony Sary, rodzi mu Iszmaela. Następuje nowe objawienie przedstawione także na modłę ludów pierwotnych, to znaczy w sposób niezwykle antropomorficzny. W modlitwie wstawienniczej Abraham okazuje się mężem pokornej i niewzruszonej wiary. Niebawem rodzi mu się drugi syn Izaak. Jego zamierzona ofiara stanowi szczytowe osiągnięcie duchowe ojca. W sposób heroiczny Abraham powierza się Bogu. Jest posłuszny, to też w miejsce syna może potem ofiarować baranka.
Po śmierci Sary Abraham nabywa teren w Makpela na grób dla siebie. Tam złożą jego szczątki w grocie, nad którą krzyżowcy wzniosą kościół, po ich upadku zamieniony na meczet. W Nowym Testamencie Abraham wspominany jest wielokrotnie i to w rozmaitych kontekstach. W sztuce chrześcijańskiej zajął miejsce poczesne. Florus wprowadził go do martyrologium pod dniem 9 października, to znaczy w terminie, w którym razem z Lotem czcili go Grecy. Ci ostatni wspominali go ponadto razem z Izaakiem i Jakubem w ostatnią niedzielę przed Bożym Narodzeniem. Zgodnie z katechizmem Kościoła katolickiego, patriarchowie i prorocy oraz inne postacie Starego Testamentu byli i zawsze będą czczeni jako święci we wszystkich tradycjach liturgicznych Kościoła. Najbardziej znanymi postaciami Starego Testamentu uznawanymi za osoby święte są prócz Abrahama także Mojżesz, Dawid, Eliasz i Elizeusz, a ponadto często również Adam i Ewa. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty nam dajesz nowe dowody swojej miłości, gdy pozwalasz świętym uczestniczyć w Twojej chwale. Spraw, aby ich modlitwa i przykłady pobudziły nas do wiernego naśladowania Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Elżbieto, wszyscy święci, święte Boże, bądź nam miłościw.